Słońce świeci, Marynino. Jest pięknie. Cześć, witam na kanale Ostry Gwint. No i dzisiejszy film będzie nie to, że smutny, ale będzie nostalgiczny, ponieważ niedawno odszedł Val Kilmer, doskonały aktor, fantastyczny twórca wielu ról, również tych, które bardzo lubimy, czyli związanych oczywiście ze strzelaniem, z bronią. Niedawno kręciliśmy film o Colcie siedem trzy trzy, którym właśnie posługiwał się Val Kilmer w filmie Heat, czyli w kultowym filmie z dziewięćdziesiątego piątego roku Michaela Manna. Zachęcam do obejrzenia tego filmu. No a niestety po nakręceniu tego filmu naszego okazało się, że w niedługim czasie zmarł właśnie Val Kilmer. Niestety na zapalenie płuc, ale była to konsekwencja oczywiście związana z słabym organizmem po przebytej, czy de facto w trakcie choroby raka krtani, z tego co dobrze pamiętam. W dzisiejszym odcinku sobie opowiemy o trzech kultowych jednostkach broni, które zaświeciły się właśnie w filmie Heat i którymi posługiwał się właśnie Val Kilmer. A będzie to G trzy, czyli w wersji amerykańskiej H K dziewięćdziesiąt jeden, Beretta Cheetah, czyli Beretta osiemdziesiąt cztery oraz oczywiście Colt siedem trzy trzy. Zapraszamy na film. A zatem zacznijmy nasz film, nasz trybut dla Vala Kilmera za jego twórczość i za to, jakim był fantastycznym aktorem, ale trzeba powiedzieć też jasno, fantastycznym facetem. Po prostu wykazywał się wszelkimi cechami prawdziwego faceta, też lubił broń, też nie był pokorny tak naprawdę, nie dał, nie dawał sobie w kaszę dmuchać, co doskonale widać właśnie w jego roli w filmie Heat Michaela Manna. Ja osobiście uważam, że rola Vala Kilmera w tym filmie jest najbardziej wyrazista. Ona jest taka najbardziej, można powiedzieć, charakterna. Oczywiście Robert De Niro odgrywa swoją rolę, Al Pacino również te wszystkie swoje gesty, miny. To standard, wielcy aktorzy, ale Val Kilmer tak naprawdę dodaje mocno, mocno, jeżeli chodzi o ten, tą pieprzność tego filmu, jego charakter, jego pobudliwość. Taki był też w prawdziwym życiu. No i nie ukrywam, że używał też chyba najciekawszych broni, przynajmniej w mojej ocenie, w naszej subiektywnej ocenie, najciekawszych broni w całym tym filmie, czyli wspomniane po prostu G trzy, H K dziewięćdziesiąt jeden po amerykańsku, właśnie wcześniej wspomniany i omówiony szczegółowo, bo tutaj chciałbym zaznaczyć, że nie skupimy się w tym filmie na omówieniu szczegółowych walorów technicznych i historii tych broni, bo to nie jest akurat ten film, nie jest o tym.
Na to jeszcze przyjdzie czas, zwłaszcza że G trójkę żeśmy już częściowo omawiali, a można powiedzieć nawet bardzo szczegółowo, to samo jeżeli chodzi o siedem trzy trzy, ale nie omawialiśmy Beretty osiemdziesiąt cztery Cheetah, ale na nią jeszcze przyjdzie pora. Natomiast w tym filmie oczywiście skupimy się na tym, że no, Val Kilmer fantastycznie odegrał rolę Chrisa, bo tak jego postać miała na imię. No i trzeba powiedzieć też, doskonale posługiwał się bronią właśnie w tym filmie. W filmie o Colcie siedem trzy trzy, który niedawno się pojawił na naszym kanale, dokładnie omawiamy yy, wszystkie, nazwijmy to, walory, które wniósł Val Kilmer, szkoląc się do tego filmu. Przypomnę tylko, że ta bardzo charakterystyczna scena Vala Kilmera, gdzie on właśnie, sprawdźmy, o, <clears throat> mamy magazynek, broń jeszcze nie jest przeładowana, gdzie on bardzo charakterystycznie pierw ładuje, czy przeładowuje tą broń, w momencie kiedy wymienia magazynek na nowy, zbija swoją dłonią. To jest kultowe, to jest ikoniczne, to już się zapisało w historii broni, czy w historii kinematografii, jeżeli chodzi o filmy, gdzie dużo się strzela. Nie mamy ochronników uszu, no bo Val Kilmer nie używał ochronników uszu w tym filmie, w związku z tym postaramy się mu też w ten sposób oddać hołd, zwłaszcza że był bardzo dobrym strzelcem co do zasady. No i jak on strzelał? O, coś nam nie pykło. Chyba niezbyt dobrze. O, dobiłem. Zabezpieczony, odbezpieczony. Zabezpieczamy. Jeszcze trochę zostało. Ale jak widać, można strzelać bez ochronników uszu, tylko oczywiście trzeba być na to przygotowanym, no bo tak jak wcześniej wspominałem, no niestety tam człowiek się wzbudza. Colt siedem trzy trzy jest wykorzystany w najbardziej kultowej scenie strzelanki w historii chyba kinematografii, czyli po prostu bitwa między organami policji a bandą yy, właśnie, w której jest Chris po obrabowaniu banku. Wielka, wielka strzelanina na ulicach Los Angeles, gdzie właśnie Val Kilmer wykorzystywał ten przepiękny karabinek, czyli Colt Model siedem trzy trzy. Kolejną bardzo charakterystyczną i kultową sceną w filmie Heat, w której występuje Val Kilmer, jako oczywiście Chris, jest scena na parkingu kina samochodowego, gdzie ma dojść do wymiany, no nazwijmy to papierów wartościowych, prawdopodobnie na cash, wymiany pomiędzy Neilem McCauleyem a e, ludźmi od niejakiego Van Zanta. No i oczywiście Neil McCauley siedzi w samochodzie, czeka aż drugi samochód podjedzie. Natomiast bezpośrednio zabezpiecza go, zabezpiecza go dwóch, nazwijmy to, strzelców. Jednym jest pan aktor Sizemore, który gra też kultową rolę, a mianowicie Michaela Cheritto. Jest on wyposażony w strzelbę Benelli M trzy dziewięćdziesiąt. Natomiast drugą, no, najważniejszą z perspektywy tego filmu postacią jest oczywiście Chris, czyli Val Kilmer, który jest wyposażony w taki oto przepiękny karabin, czyli H K G trzy. W nomenklaturze amerykańskiej występuje jako H K dziewięćdziesiąt jeden. W takiej oto właśnie przepięknej konfiguracji, aczkolwiek stosunkowo prostej, czyli bazowy H K G trzy ze stałą kolbą. My tu mamy oczywiście zieloną, z <clears throat> chwytem czy handguardem, nazwijmy łożem drugiej generacji, w zasadzie trzeciej generacji, bo pierwsza była drewniana, druga była Slim i to jest powiedzmy trzecia generacja, oraz bardzo charakterystycznym, oryginalnym bipodem od H K. O, tak się go składa. To, co właśnie jest bardzo, bardzo znamienne, no to to łoże zabezpieczało i dawało możliwość właśnie podpięcia takiego bipodu. Ten bipod jest nieregul-, nieregulowany, on jedynie jest na takim piwocie, który umożliwia nam tutaj jakby manewrowanie tą bronią, jak ona jest podparta, ale niestety nie daje możliwości tutaj regulowania. Natomiast daje możliwość złożenia tego bipodu w ten sposób, że on się w tych oto właśnie, nazwijmy to, rynienkach, w tych zagłębieniach chowa. O, naciśnijmy. Co powoduje, że no, nie odstaje za specjalnie i wchodzi w, w obrys tego, tego łoża. Chris, czyli oczywiście Val Kilmer, zabezpieczając yy, Neila, nazwijmy to, czyli Roberta De Niro, używa właśnie takiego karabinu i to, co jest bardzo charakterystyczne, tam jest taka scena, że on jest w ukryciu na, nazwijmy to, nie wiem, budce, gdzie by, były projektory i ten karabin jest właśnie mniej więcej w ten sposób ustawiony. Wypnijmy magazynek. Broń jest oczywiście nieprzeładowana i niezaładowana w tym momencie. A jak wiemy, G trzy strzela z takich fantastycznych, dużych klusek, czyli po prostu kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden NATO, czyli klasyczna trzysta osiem. No i nasz Nick, leżąc, będąc na radiu z Neilem, który siedzi w samochodzie, po prostu go zabezpiecza, czyli jest to zabezpieczenie, można by było powiedzieć, parasnajperskie, tylko problem polega na tym, że karabin G trzy w tej konfiguracji, której używa Val Kilmer, nie ma optyki, on jest po prostu w takiej postaci sauté. Załadujmy parę kulek. No i tam jest taka scena, że <clears throat> o, załadujemy.
Zabezpieczona broń. Zaraz sobie postrzelamy. Natomiast tam jest taki moment, gdzie w trakcie rozmowy, wymiany zdań, już jak podjechał samochód od Van Zanta, który przywiózł teoretycznie cash, czyli gotówkę, na wymianę z pick-upa, czyli z paki tego samochodu, po prostu powoli, powoli, po cichu wyłania się drugi mężczyzna, który ma dokonać no po prostu morderstwa, czyli wyeliminowania Neila i niedoprowadzenie do, jakby dojścia do tej, do tej wymiany, do tej transakcji. No i właśnie Val Kilmer, będąc na pozycji, nazwijmy to, obserwatora snajpera bez optyki, wychwytuje ten moment, jak on się wyłania, zauważa, że jest po prostu uzbrojony i daje poprzez radio informację do Neila, czyli do Roberta De Niro, że jest niebezpieczeństwo. Ten zaczyna się cofać. No, tam dochodzi oczywiście do różnego rodzaju <laughs> perturbacji. Ten, który miał go zamordować, zostały mu zmiażdżone nogi, tam prawdopodobnie miednica, biodro, wszystko jedno. Natomiast w tym momencie <clears throat> Chris, czyli Val Kilmer, wyskakuje z tej budki, właśnie w takiej konfiguracji mniej więcej. O, przeładujemy. Wyskakuje w takiej konfiguracji z odbezpieczoną bronią, tylko oczywiście on jest w pozycji klęczącej, ale my tego robić tutaj nie będziemy. Wyskakuje i na dystansie mniej więcej stu, myślę, że stu dwudziestu metrów dokonuje rozstrzelania właśnie tego pick-upa. No oczywiście strzelec jest yy, porażony. Tam jest jeszcze taki moment, że ten pick-up się toczy, toczy, a strzelec się odwraca, jest poraniony. No i Val Kilmer odwraca się z powrotem do niego i rozstrzeliwuje go na miejscu, zabezpieczając tym samym oczywiście yy, Neila, czyli Roberta De Niro. To, co jest bardzo charakterystyczne w tej scenie, to, co się dzieje potem oczywiście, jak Michael Cheritto wyskakuje i dobija kierowcę z, z tej Benelki M trzy, to jest inna kwestia, kiedyś do tego wrócimy i na pewno omówimy to również pod kątem tej broni w kolejnym filmie. Natomiast to, co jest bardzo <laughs> charakterystyczne, no to oczywiście to, że strzelec, czyli Chris, czyli Val Kilmer, strzela bez ochronników słuchu. Jak zauważyliście, ja też nie mam ochronników słuchu. Marek za kamerą specjalnie też nie ma ochronników słuchu, żeby wczuć się w tą rolę.
Dobra.
No, nikomu tego nie polecamy, aczkolwiek y, zawsze sugerujemy, aby strzelając z danej broni przyzwyczajać się również do tego, jak ona pracuje <laughs> bez ochronników słuchu, co może, co mo, jak, jakie wydaje dźwięki de facto, czy jest dla nas nieprzyjemna i jakby nieatrakcyjna z punktu widzenia jakby dźwięku, ilości decybeli i tak dalej, i tak dalej. No ale specjalnie nie założyliśmy ochronników słuchu, żeby wczuć się w tą rolę i właśnie poczuć, jak to jest, jak się strzela z prawdziwej trzysta osiem, z prawdziwego Battle Rifle, jakim jest oczywiście karabin G trzy slash H K dziewięćdziesiąt jeden. Scena ko-, kończy się oczywiście rozstrzelaniem przeciwników i Nick, i Michael, i oczywiście Chris, czy przepraszam, nie Nick, tylko Neil. Chris i Michael odchodzą, wymieniając zdania. Zrobili, co mieli zrobić, no ale rola, czy rola Val Kilmera w tej scenie jest nieoceniona, pokazuje to, że <clears throat> doskonale wczuł się w rolę strzelca. No i pokazało również to, że no, nie jest mu obce strzelanie również z mocniejszych kalibrów. No i na zakończenie ostatni model broni, z której korzystał Val Kilmer, czyli powiedzmy tytułowy Chris podczas kultowego filmu Heat, czyli Beretta osiemdziesiąt cztery F, zasilana nabojem dziewięć na siedemnaście shot, a w amerykańskiej nomenklaturze trzysta osiemdziesiąt A C P. Ta zacna kuleczka wygląda tak. Bardzo fajna, mała kulka i wbrew pozorom bardzo efektywna, co będziemy się starali wykazać, no, nazwijmy to w innych filmach za jakiś czas. Ten konkretny model, ten konkretny egzemplarz trafił do nas dzięki chłopakom ze zbrojowni Zamość, za co im bardzo dziękujemy, aczkolwiek no niestety będziecie się musieli z tym pistoletem niedługo pożegnać, no bo trafi do naszych zasobów. Zapewne się domyślacie o tym, ale teraz Was informujemy. Pistolet jest przepiękny, pracuje fenomenalnie. Oczywiście broń jest zabezpieczona, nie ma nabojów. Tak samo magazynek. Magazynek jest trzynastonabojowy. Oczywiście kulka jest dziewięć siedemnaście, więc tak naprawdę stosunkowo mała, jeżeli możemy tak powiedzieć, więc dzięki dlatego między innymi mieści się aż trzynaście sztuk tej przepięknej broni. O! Nie będziemy jej szczegółowo opisywać od strony technicznej, budowy, z bardzo prostego względu, ponieważ na to jeszcze przyjdzie pora i czas. Oczywiście w kwestii strzelania bardziej precyzyjnego również. Wyrazimy opinię na jej temat, ale już śmiało możemy teraz powiedzieć, że jest to jeden z fajniejszych i ładniejszych pistoletów w tej, nazwijmy to, gabarytach. No i po prostu jest przepiękny, może dlatego, że włoskim.
Prendimi l'altra metà,
Może właśnie też między innymi dlatego znalazł się w tym filmie, a Chris, czyli Val Kilmer, z niego korzysta. Tam jest taka scena, <clears throat> w której on w jakiej scenie ten pistolet występuje. W zasadzie on nie występuje w scenie, gdzie się z niego strzela. To jest bardziej rekwizyt, ale trzeba to po prostu odnotować. Gdzie zapewne po imprezie oraz innych nocnych hulankach Val Kilmer po prostu kima, nocuje u Val Kilmer, czyli Chris filmowy, nocuje u Neila, czyli Roberta De Niro, śpi na podłodze. No i jest tam taka scena, gdzie leży w pozycji, nazwijmy to, embrionalnej i ten pistolet właśnie jest schowany w kaburę skórzaną, leży obok niego. No i trzeba sobie jasno powiedzieć, no gdyby trzeba było, natychmiast jest pod ręką i Chris byłby w stanie go użyć. Dlaczego wybrano ten pistolet? Myślę, że z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, czy dlaczego Chris by wybrał ten pistolet, to może ten, w ten sposób do tego podejdźmy. Myślę, że przede wszystkim dlatego, że jest to pistolet malutki. On naprawdę niewiele waży, sześćset gram. Nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, ale około sześćset gram, sześćset sześćdziesiąt bodajże. I wbrew pozorom używa bardzo efektywny, mało impulsywny nabój. To jest pistolet, którym się bardzo fajnie da kontrolować. O, może przyładujmy go. Będziemy jeszcze podczas kręcenia filmu monograficznego o tym pistolecie, będziemy go bardziej dokładnie opisywać i omawiać. Natomiast teraz sobie z niego strzelimy. Zanim załadujemy, powiem, że mi ten pistolet się strasznie podoba i w połowie lat dziewięćdziesiątych, czyli w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy ten film był kręcony, ten konkretny model był już produkowany mniej więcej chyba od dziesięciu lat, yy, a przynajmniej pod dziesięć lat, w związku z tym no, też był już odpowiednio za, zakorzeniony na rynku amerykańskim, a poza tym to jest naprawdę przepiękny pistolet. On bardzo fajnie leży w ręku, jest mocno filmowy, można powiedzieć, że podobnie jak jego starszy brat, czyli Beretta, czy siostra, zwał jak zwał, tak naprawdę nie wiem. W dzisiejszych czasach możemy powiedzieć tak i tak. Beretta dziewięćdziesiąt dwa F bądź F S. Natomiast ten konkretny pistolet po prostu jest gorgeous, jest przepiękny i strzela bardzo miękko, bardzo leciutko i szczerze mówiąc do takiego skrytego noszenia przez bandziora, no nie mówimy o dzisiejszych standardach, ale tamtych standardach lat dziewięćdziesiątych, bardzo, bardzo ciekawy wybór.
Słoneczko, wiosna, Bellona Marinino, strzelnica w zasadzie idealna, więc polecamy bardzo, bardzo. Ale reasumując, moi drodzy, pierwszego kwietnia Val Kilmer niestety zmarł. Zostawił nas ze wspaniałą kinematografią. Na pewno będziemy oglądać jego produkcje, jego filmy, w których odgrywał zazwyczaj role bardzo charyzmatyczne, bardzo charakterystyczne i jednocześnie bardzo męskie. W zasadzie każdy film, w którym zagrał, no można powiedzieć, był sukcesem. Ale w mojej pamięci wyryły się trzy tytuły. Pierwszy, niezwiązany z zasadniczym tematem naszego kanału, czyli po prostu Top Gun, gdzie odegrał rolę Icemana jako młody aktor. Też fantastyczna rola, fantastyczna postać. Oraz dwa, które są już związane z, z głównym zakresem tematycznym naszego kanału, czyli po prostu z bronią. Pierwszy film klasyka, po prostu Tombstone, czyli western, w której odgrywa rolę Doca Holliday'a. Fantastyczna scena w salunie, gdzie ośmiesza jednego z bandziorów. Notabene chyba tego aktora, który grał w Terminatorze pierwszym. Nie pamiętam jego nazwiska, wkleimy tutaj. Ale fantastyczna scena, gdzie on po prostu pokazuje, że zwykłym kubkiem metalowym można równie dobrze wywijać jak rewolwerem. Przepiękna scena, pokazująca jednocześnie też kunszt tego aktora, jak mocno się przygotował do tej roli, jak fantastycznie ją odegrał. No i druga rola, chyba najbardziej kultowa, jeżeli chodzi o, o kwestie związane z tematyką broni, w której on zagrał, ale po prostu też poprzez swoją rolę, swoje, swoje granie i umiejętności pokazał, na jaki poziom można wznieść Wszystkie tematy związane z obsługą broni, strzelaniem i przygotowaniem się przede wszystkim do tych scen. Te trzy jednostki broni, które tutaj widzicie, czyli H K G trzy, czyli H K dziewięćdziesiąt jeden, Beretka osiemdziesiąt cztery Cheetah, czyli Gepard oraz kultowy Colt model siedem trzy trzy, właśnie były w jego inwentarzu, to on je używał w tym filmie. Fantastycznie odegrane role, sceny. Myślę, że gdyby nie on, razem z, w parze z Robertem De Niro i potem z drugą stroną, czyli ekipą Al Pacino, nie zagrał w, w tej scenie, gdzie no, jest ta wielka strzelanina na ulicach Los Angeles. Niewielu aktorów by było w stanie odegrać taką rolę, natomiast Val Kilmer jako stosunkowo młody facet, jeszcze tam trzydziesto chyba pięcio czy sześcioletni, zrobił to super charyzmatycznie. Jeżeli miałbym wskazać jednego aktora, który w tym filmie najbardziej się wyróżnił, jeżeli chodzi o kwestie związane z obsługą broni, dynamiką jej użycia, strzelania, manualu i tak dalej, to jest to właśnie Val Kilmer. On pokazał klasę i moim zdaniem on stworzył ten, ten fundament fi- tego właśnie filmu, czyli Heat, w którym jest dużo strzelania, dużo, dużo męskich, nazwijmy to, spraw, no i który stał się po prostu kultowy. Dlatego pamiętajmy o Val Kilmerze, pamiętajmy o wspaniałej broni, którą używał w tym filmie. No i wracajmy do tego filmu, dlatego że warto. A ja obiecuję, że my na pewno będziemy wracać do tego filmu, bo w tym filmie jest mnóstwo, mnóstwo fantastycznego staffu i na pewno będziemy chcieli go zaprezentować, aczkolwiek oczywiście w trochę innych okolicznościach.
I na zakończenie, kochani. Oczywiście, jak to bywa na sam koniec, zwracamy się z apelem, ponieważ, ponieważ brakuje nam sześciuset, niecałe pięćdziesięciu subskrybentów do tego, żebyśmy doszli do tej wymarzonej progowej wartości subskrybentów, czyli dziesięciu tysięcy. Prosimy Was o lajki, subskrypcje, komentarze. Wielokrotnie mówię o tych komentarzach i czasem rozmowy czy wymiany, które się <laughs> odbywają w tych komentarzach, są naprawdę fajne, inspirujące. Czasem są, no, można powiedzieć, kontrowersyjne, ale również inspirujące i dające nam bardzo, bardzo wiele do myślenia. Sugerujecie różnego rodzaju jakby tematykę, który, którymi powinniśmy się zająć i nie ukrywam, że trafia to do nas i powoli, powoli wraz ze wzrostem i wraz z rozwojem kanału będziemy oczywiście poszczególne, nazwijmy to, zakresy tematyczne rozszerzać i je rozbudowywać. A zatem jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. Jeszcze raz bardzo prosimy o determinację do tego, żebyśmy faktycznie wszyscy wspólnie doszli do tych dziesięciu tysięcy. No i zapraszam do kolejnych produkcji. Cześć!